Dzień dobry, witam Was Żółw elektronikowy do Żółwia S P sześć Z O L W. Paczka plenerowe dzisiaj otwieranie części do hulajnogi. Tu już kilka zostało modyfikacji zrobionych. Yy, tam kot. Kot i powiem, no nie ma opon do hulajnogi, ale robimy sobie unboxing. Yy. Dobra, rozcięte tym moim Leathermanem. Otwieram. Yy, takie coś na dodatkowe akcesoria. Yy, uchwyt na zakupy, jak to mówią. Łyżki do wymiany opon i coś, co rozwaliłem. No, będziemy później montować.